Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie bliźnięta w horoskopie miesięcznym na kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To jest horoskop jednorozkładowy, czyli szybki, ale wskazujący najważniejsze, wskazujący na najważniejsze wydarzenia, które mm, się przytrafią, mogą się przytrafić, tak, bliźniętom. Będą rady, wskazówki, tak, ostrzeżenia, wszelkie informacje, które mają być przekazane bliźniętom, tak żeby działać zgodnie z tym, em, zgodnie ze wszechświatem po prostu, tak żeby nam sprzyjał. Także bliźnięta, kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak będzie ten miesiąc wyglądał? Na co zwrócić uwagę? Bliźnięta, kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Bliźnięta. Mhm. Bliźnięta. Mm. No, <laughs> bliźnięta. To może być przełomowy miesiąc, zdecydowanie. Zdecydowanie. Może nie być aż tak łatwo, tak, w kwietniu, ale finalnie jest super. Bardzo, bardzo dobra, dobra karta na końcu, szóstka denarów. No ale po kolei. E, karta wyjściowa, czyli tak jak jest teraz, bądź będzie za chwilę. Mm, oczywiście mówimy o kwietniu. Ósemka denarów. To jest taka koronkowa praca, czyli bliźnięta jakby zaczynają z taką energią działania bardzo takiego skrupulatnego, pracy nad czymś, tak? To jest taka praca nad czymś, ale taka praca, takie dziubanie wręcz, tak? No ale to wcale nie oznacza, że to jest negatyw, to jest pozytyw, tak? Bo bliźnięta będą bardzo skrupulatne i solidne. Bardzo skrupulatne, solidne, będą bardzo skupiały się na czymś, tak? Na jakimś zajęciu, może na swojej pracy, może na jakimś zainteresowaniu, tak? Na czymś będą bardzo skupione bliźnięta według kart i będą poświęcały temu dużo, dużo swojego czasu, energii i, i w ogóle samych siebie, tak? Także tak to taka koronkowa praca. Natomiast poprzeszkadzać może w tym wszystkim dziewiątka buław, sedno problemu, karta gwiazdy. Dziewiątka buław generalnie to jest brak działania, brak konsekwencji w działaniu. To jest takie posiedzę, popatrzę, może los za mnie zadecyduje, obserwacja. No ale to jest, to poprzeszkadza, tak? To przeszkadza. Takiej energetyki nie powinno być przy Was. Powinnyście, bliźnięta kochane, ruszyć do przodu. Bo taki brak działania Do niczego dobrego nie doprowadzi. Nie będzie korzystny. Brak konsekwencji w działaniu. To przeszkadza. Musicie być konsekwentne, żeby osiągnąć sukces. A dlaczego? Skąd się bierze ten brak konsekwencji w działaniu? Skąd ta obserwacja? Sedno problemu karta gwiazdy. Czyli albo po prostu otoczenie wasze, przyjaciele, znajomi, współpracownicy, tak? No, otoczenie z jakiegoś powodu wam nie sprzyja. Być może otoczenie jest na przykład, e, no różnie to może być, tak? Ale jakoś negatywnie na was wpływa. Otoczenie, no nie, może nie wspierające, może mm, no w, niezgodne z wami, niespójne. No otoczenie z jakiegoś powodu niestety jest sednem problemu. Ktoś z otoczenia, bądź kilka osób, bądź całe otoczenie, tak? Być może, nie wiem, jakaś paczka znajomych, no po prostu nie sprzyja. I z powodu tego właśnie, tak, wy nie działacie. No i to jest negatyw. Ale również może być tak, że ten brak działania, tak, brak konsekwencji w działaniu i tylko obserwacja wynika z tego i bierze się z tego sedno problemu, że wasze marzenia się nie spełniają tak od razu, jakbyście chciały. Chciałobyście, bliźnięta, być może od razu, tak, coś osiągnąć. Tutaj, bo to jest tak, tutaj działacie nad czymś bardzo tak solidnie i pragniecie już sukcesu, no ale mimo to, niestety, jak ten sukces tak od razu nie przychodzi, no to się zniechęcacie. Nie wolno tak robić. Absolutnie. Musicie zmienić totalnie, na inne tory przenieść to myślenie, zmienić podejście do tej, do tej sprawy, bo tylko działanie Wam pomoże osiągnąć sukces. Mhm. Karta Rada Królowa Kielichów. E, karty dworskie bardzo szeroko można interpretować. Królowa Kielichów generalnie mówi o kobiecie. Bardzo często mówi o kobiecie, która idzie przez pryzmat serca, intuicji. Jest bardzo dobra, ma bardzo dobre serce, pomaga. To jest często matka, to jest często żona, tak? Partnerka na przykład docelowa, ale również może być siostra, przyjaciółka, no kobieta bliska sercu. I po pierwsze, jeżeli jest przy Was taka kobieta, albo nawet zaraz się pojawi i będziecie, bliźnięta kochane, czuły od niej, tak? Czuły, że po prostu ona jest wartościowa, chce waszego dobra.
to słuchajcie jej rad, bo ona będzie radziła dobrze i mądrze i dzięki niej naprawdę możecie wejść na kompletnie nowy e, poziom świadomości. Naprawdę. Ale również, czyli kobieta, słuchamy kobiety, która jest dobra, ale również karty radzą, żeby w tym wszystkim, tak, kierować się intuicją i sercem. Że tutaj w tym przypadku taka logika, analiza, tak, twarde dane, takie kwestie, które są po prostu stereotypami, powiedzmy. No, to się w tym przypadku nie sprawdzi. To się po prostu nie sprawdzi tym razem. Musicie iść przez pryzmat swojej intuicji i serca. Tego, czego pragniecie, co jest dla was ważne. Co czujecie i co chciałybyście czuć, bliźnięta, tak? Serce, intuicja, emocje. To, to jest klucz. To, co nieuniknione i wynik. Nieuniknionym jest powrót do przeszłości z jakiegoś powodu. E, Rycerz Kielichów mówi o powrotach do spraw, które wydawałoby się, że są zamknięte, że są za nami, no a jednak w przeszłości jest. Klucz jest w intuicji, sercu, emocjach i w powrotach do przeszłości. Może być tak, że po prostu zostałyście na przykład zranione w przeszłości i to się domaga po prostu. To się domaga wyleczenia, przypomnienia i uzdrowienia. I tak to też wygląda. Że nieuniknionym jest powrót do przeszłości, ale po to, żeby zburzyć wszystkie struktury myślowe, które już nie działają, bo już nie działają. Coś, czego pragnęłyście kilka lat temu, albo nawet wczoraj, wcale dzisiaj nie musi być aktualne. Dlatego powrót do przeszłości, ale po to, żeby zburzyć struktury, na których się dotychczas opierałyście, opieraliście, bo one już nie działają, żeby się narodziło nowe. Czyli intuicja, serce, emocje, powrót do przeszłości, żeby uzdrowić pewne wydarzenia, doświadczenia, sytuacje i zburzyć stereotypy i dać sobie szansę w szóstce denarów. Ale również może być tak, że w to w przeszłości jest też tak mądrość zawarta, której teraz potrzebujecie, a być może o niej zapomniałyście. I dzięki temu burzycie. Dochodzicie do wniosku, że po prostu jej, to, to co jest teraz, to nie jest tym, czego pragnę. Że, że na przykład dwa lata temu chciałam czegoś, czy chciałem czegoś zupełnie innego. I burzycie światopogląd. Szóstka denarów, piękna karta, karta szansa.
To jest karta dawania i brania. Ktoś do Was będzie wyciągał pomocną dłoń. Albo Wy możecie do kogoś wyciągać pomocną dłoń. To są szanse, które są po prostu za rogiem, wystarczy po nie sięgnąć. Również dotacje, dofinansowania, dodatkowe pieniądze, niespodzianki. Wszystko, co tak naprawdę spada jak z nieba, tak? Na przykład na loterii możecie coś wygrać również. Wszelkie dodatkowe pieniądze, niespodzianki, radość, dawanie i branie, równowaga. I tutaj, tutaj jest pełno szans do wykorzystania. Los będzie po prostu Wam zsyłał szansę jak szalony. Tylko wystarczy z tego skorzystać. Sięgnąć po to i skorzystać. Także no naprawdę, e, może nie, nie taki łatwy miesiąc ten będzie kwiecień, ale bardzo konstruktywny i jeśli wysłuchacie tych wskazówek, dostosujecie się do nich, tak? To według kart naprawdę nowy etap, nowy poziom świadomości, nowy etap życia, no jest Wam pisany. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Życzę wszystkiego, co najlepsze. Trzymam kciuki. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia.